Stand Up paddleboard, w skrócie SUP, to zupełnie nowy sport. Deski SUP przypominają kształtem deski surfingowe. Występują w różnych rozmiarach i w różnych odmianach. Są deski do wave'u, do rejsu, a także freeride'ówki. Deski SUP Tabou występują w trzech różnych rozmiarach. Ta, którą prezentujemy tutaj, to 220 litrów. Mniejsze deski to 180 i 160 litrów, które bardziej nadają się na pływania po małych i większych falach. Ta deska jest idealna do zabawy i pływania z wiosłem na jeziorze oraz na zatoce. SUP można wykorzystywać do różnych rodzajów ćwiczeń oraz różnego rodzaju aktywności. Mniejsze rozmiary deski SUP są idealne, by bawić się i zjeżdżać na małych falach na naszym morzu, także za granicą. Natomiast większe deski idealnie nadają się do tego, by powiosłować, udać się na wycieczkę po jeziorze lub po zatoce, kiedy słabiej wieje. Deska SUP ma także możliwość zamontowania palety windsurfingowej, dzięki czemu możemy ją podpiąć do normalnego żagla windsurfingowego. Dzięki temu w bezwietrzne dni lub mniej wietrzne dni gwarantuje Wam bardzo dużo zabawy.
Them say so, we say no. Why them a galang so? Them say no, we say yes. They killing our leaders. Famine in the east, plenty in the west. Babylon telling lies, covering our eyes. One more leader dies, no one knows why.
Reasumując, SUP to naprawdę uniwersalna deska. Możemy pływać na niej z wiosłem, możemy również pływać z żaglem. Jest to deska, którą wykorzystamy na zatoce, na jeziorze, a także na małych falach na morzu. Możemy wykorzystywać ją również do szkoleń windsurfingowych, możemy bawić się w słabowiatrowy freestyle. Wszyscy, którzy spróbują SUP, na pewno doznają dobrego treningu i będą mieli dużo zabawy.